Witam cieplutko na kanale Żyj Każdą Chwilą. Mamy dzisiaj piąteczek. Monia z tego względu, że ma zepsuty piekarnik, kupiła trochę ciacha, ale powiem Wam szczerze, że nie jest to samo, jak się upiecze. W związku z tym pobiegłam do sklepu, kupiłam kilka składników i zrobiłam właśnie tutaj pyszne ciasto bez pieczenia z jabłuszkami. Przepis będzie już na dole niedługo. Będzie o tak to właśnie wygląda. Tutaj mam talerzyk przygotowany. To prawda, że to musi być 12 godzin maksimum, no tak lepiej by było całą nockę. Chcę Wam właśnie pokazać, tylko muszę sobie tutaj postawić telefon. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Tutaj święta troszeczkę inaczej wyglądają w Londynie, dlatego że nie świętują wszyscy i wiadomo rzecz, najlepsze święta czuć w Polsce, ale nie każdemu jest to pisane. Tutaj, inaczej mówiąc, my świętujemy, idziemy z koszyczkami, a Anglicy mają wolne i zabierają się za, jakby to powiedzieć, jedzonko. Taki bank holiday jest ogólnie w, że właśnie skoro dzisiaj jest bank holiday i w poniedziałek jest bank holiday i nie tylko Anglicy, też inni ludzie jadą do jakichś ciepłych krajów albo nad morze, a my Polacy idziemy z koszyczkami do kościoła. Chcę Wam pokazać, jak to wygląda. Troszeczkę się to rozpadło, ale nic się nie dzieje, nie musi być profesjonalnie. Chciałabym Wam pokazać na większym kawałeczku. Można to posypać czekoladką. Tak jak Wam mówiłam, to jeszcze powinno być w lodówce, ale najważniejsze, żeby było smaczne. Nie musi wyglądać mega, wiecie, mega jakoś niesamowicie. Chodzi o prezentację, tak, ciacha. Ono się prezentuje tak, ale naprawdę jest mega smaczne. Tutaj jest ta śmietanka, czekoladka i tutaj jeszcze jest taka frutelinka, jak widzicie, taka żółta frutelinka. I tak to ciacho się prezentuje, więc przepis będzie na dole. Trzymajcie się cieplutko. Życzę Wam zdrowych, wesołych świąt, łask Bożych, dużo miłości, zgody, dużo pokoju, a także dzieciaki się chichrotają, a także żebyście byli zdrowi i żebyście byli szczęśliwi. Trzymajcie się ciepło, nie zapomnijcie o łapkach w górę, mile widziane subskrypcje. Będzie jeden filmik, ale to będzie dopiero po świętach. Z ciekawego miejsca, więc trzymajcie się ciepło. Ewentualnie jak się coś uda, to przed. Pa, pa, z Panem Bogiem.